Jingle bells, jingle bells. Dzień dobry, witam serdecznie. Jak widzicie, tutaj nasza Małgorzata już przygotowanie do świąt małe poczyniła, a my pokażę Wam, co robimy po godzinach. Końcówka roku, naprawdę klienci zwariowali, oszaleli, wszyscy chcą kupować samochody, zmieniają się prawa, ustawy i wszyscy chcą kupować samochody. Zegar? Tak. Piękny zegar, prawda? Dziękuję bardzo.
Która godzina?
O, myślałem, że od kogo dostałem. No, widzisz. Ale pozdrawiam Oskara, dostałem od niego w prezencie. Słuchajcie, pracujemy do 15, mamy 17:15. Zobaczycie jeszcze, co się u nas o tej porze dzieje. Telefony jeszcze też odbieram, bądź odzwaniam, bo w tej chwili nie mogę. Rafał na mnie krzyczy. Jedna z usług, którą wykonujemy po godzinach, przyciemnianie szyb, taki dechroming, na przykład tutaj BMW M320 całe. Będziemy robić grill na czarno, wszystkie szyby na czarno. Nie wiem, dlaczego właśnie tu był grill srebrny, felga przyszła już czarna, także a całe auto żadnej chromowej rameczki, także bardzo ciekawy, fajny egzemplarz. Jeszcze tłumiki mamy w chromach, też trzeba będzie zrobić na czarno, będzie przepiękna biała perła z czarnymi dodatkami. Stop zdemontowany, będzie profesjonalnie, prawda? Elegancko. Przy takich pracach na przykład dochodzą takie rzeczy, jakaś kamera cofania, klient ostatnio założył sobie w BMW, no i musimy to zdemontować, rozebrać, ale poradziliśmy sobie z tym świetnie. Dobrze, zostawiamy tutaj naszego specjalistę od oklejania, a my idziemy dalej. Jak już temat oklejania, mamy tu Aprilę 50, bardzo ciężko już te motory dostać, Unia krzyczy, nie pozwala. Dla młodego kierowcy prawo jazdy AM, delikatny szlif tu kiedyś był, wymiana naklejek, małe poprawy lakiernicze, może jakieś obszycie tapicerek. To są właśnie takie rzeczy, które dopełniają te nasze małe klocki. Dobrze. O, i kolejna ciekawostka. Najnowszy Ford Custom Transit PHEV, czyli hybryda, 2,5 litrowa benzyna z elektryką. Od wczoraj testuję, dopiero zrobiłem, nie wiem, z 500 km. Ciekawe doświadczenie, będzie o tym cały film. Pancerna jednostka, co ludzie już mają za pomysły na to. Tu się, słuchajcie, tu się zawory jeszcze reguluje w tym silniku. To jest właśnie taki silnik, jak w Hondach, jak w Maluchu kiedyś, szczelinomierz, zawory do regulacji. Już są plany gazowania tych samochodów. Będzie fajny odcinek. Idziemy dalej. Jedziemy, idziemy zobaczyć, co tu się dzieje. Co nasz tutaj kolega z Czech działa. Dobra. Cyk. O, nie pryskało. Jak wiecie, Czechy na stałe zagościły tutaj, chyba nawet nie wiem, czy on już dwóch stanowisk u nas nie ma na stałe wykupionych, wynajętych.
Tak.
Tak.
Jsme tady stále.
Tak, Karel przedwczoraj kupił specjalnie Multivana, żeby przerobić go, żeby pokazać Ludziom w Czechach, na Słowacji, co można zrobić z T6 jedynki. Będziemy robić tu zawieszenie fajne.
Ve středu, środa už mam załatwione.
Rozwala nam system, przyjeżdża we wtorek, mówi tylko dwa auta zrobimy i w sobotę on ucieka. No.
Ne, w niedzielę.
A w niedzielę. No, wybawco. Także słuchajcie, <laughs> wczoraj przyjechał, dzisiaj już strecha jest założona. Samochód rozebrany, rozpruty. Najlepsi z najlepszych zostali na placu boju. Leon Zawodowiec, czyli Artur. Ale czekaj, Sławka to byśmy zrobili kogo? Sławek bardziej Jean Reno. Samochód grafitowy, czarny dach. Nie wiem, co tu jeszcze Karel nawymyślał. Ja się zawsze dowiaduję na końcu. Nagłośnienie sobie już poprawił, dołożył. Izolację wygłuszenia. Jak się nudzi po godzinach, nie może spać. W jego wieku to wiadomo, że się więcej pracuje niż śpi. No i co? No i działamy. Tak to wygląda, prawda, Karel? Karel robi sobie prezent na Mikołaja. Karel, czyli co? Zawieszenie, Webasto dokładasz. To będzie też Cafe Camper.
To jest fajna firma. To jest fajna firma. Tu przyjeżdżasz. Wszystko si robisz sam. Wszystko si załatwisz sam. Wszystko si ogarniesz sam. Ale teraz już jest fajnie, że nie musisz płacić.
Nie, i na końcu jeszcze musisz sam wyliczyć, wycenić i zapłacić.
I to już mam wyliczone.
Super.
Teraz jest zero.
Nie wiem, jak oni liczą po czesku, ale na pewno jak oni mają piwnicę u góry, a sklep w piwnicy, czy odwrotnie, czyli jak zero, czyli pewnie tu płaci na fulla.
Tak je to za zero. <laughs> No, takže zero.
Bo to odwrotnie, nie? No i tak myślałem sobie. Także tak. A tak, już Karol widzę przygotowanie pod Webasto, otwór wycięty w stopniu. Ceny multivanów, automat, napędy, który mamy to rok 19?
Tragedia. 21.
21, a tu szyba jest 19. Trzeba to zweryfikować, sprawdzić.
No.
No, a pewnie się zepsuła. Majątek kosztuje. Za taki samochód netto w Niemczech, Karel, zapłaciłeś 37 tysięcy euro.
37.
Gdzieś jeszcze tutaj jakieś małe ryski, jakieś uszkodzenia, zderzaczek, takie kosmetyczne. No gdzie kiedyś te multivany za tyle to się kupowało. Ja nówkę kupowałem w 21 roku, no, za tyle płaciłem za nówkę.
A to jest 70 ne.
70 tysięcy przejechane. Fajne wyposażenie. No, dodatki ma fajne, co? Ma martwe pola, automat, 4 napędy, digital.
To jest wszystko ok.
Też wszystko ok.
To jest dobre, no. Ale pieniądze to jest hrozné.
Pieniądze hrozne.
Hrozné. To w tej firmie bych koupil dwa samochody tu.
No, tak, ale się uparłeś, że będziesz miał na targi multivana, kafe kampera będziesz z niego robił?
Za ty pieniądze. Tak.
Tak, będzie kafe kamper, pyszna kawa, zapraszamy tam, gdzie Karel się pojawi, będzie pięknie oklejony. Także myślę, że chociaż jedne targi, zanim go sprzedasz, to zdążysz to auto pokazać.
Dobre, robimy następny.
Także my idziemy dalej. 21? Dziś kończymy?
Tak.
Super. Toyota ProAce Verso. Kończymy, składamy. Prawda, Sławek? Z górki. Sławek mówi, że tu trzeba dokładać tylko robót. O, meble zniknęły. Miałem właśnie wysłać panu <laughs> zdjęcie z meblami.
Nie ma? Samochód. Rafał, piękna kolorystyka, co? Te szarości z tym bardzo mi się podoba. Chyba sobie też takiego zbuduję. Pasuje, nie? Także auto też na ten rok już do wyjechania, a mamy co? Za chwilę. Taka ciekawostka, jak wyglądają przeróbki kanałów wentylacyjnych, nawiewów. Sławek, jakbyś miał jakiś pomysł, co z tym robić, jakiś, nie wiem, recykling, na co to zmieniać, nie wiem, na wełnę? Na pelet. Na pelet. No. O właśnie. I tak wygląda podsufitka w Multivanie na rewersie. A trzeba dbać o pracowników, cały czas donoszę im napoje, żeby nie zasłabli. Raz zupka, raz czekolada. Tak. Wprowadziliśmy pralkę, teraz tam pierzemy na miejscu wszystko, więc można nie wyjeżdżać od nas z pracy. O, tak. Dobry. Czekolada, proszę bardzo. Żeby trochę energii, żebyś nabrał, chłopaku. Ja ci po dzisiejszych wykładach mówię, żebyś nie popadł w zadumę, żebyś nie był smutny. Nowiutki Renault Trafic, izolacja, wygłuszenie. Paweł też lubi po godzinach zostać, mówi cisza, spokój, nikt mu nie przeszkadza, nowych obowiązków nie dokłada. Prawda, Paweł? To jest właśnie ten projekt, gdzie tu nam się miesza czy osobówka z ciężarówką. Paweł, widzę, wybrnąłeś, tak? Wyciąłeś dodatkowe otwory na mocowania, na rączki i tył. Czyli wziąłeś co? Ramy od ciężarówki.
No, po prostu wnęki na ten.
Od ciężarówki, tak. No.
Tutaj, a tam pozostała całość, nie?
Jak w ciężarówce. No dobrze, super. Dlatego też nie sprzedaję, firmy nie sprzedają dachów do samodzielnych montaży, bo właśnie jeżeli takie rzeczy wynikają, to wtedy klient 50 telefonów, panie, to nic nie pasuje, złe daliście, to nie może być nic dobrego i tak dalej, i tak dalej. U nas wszystko pasuje, jest wszystko w jak najlepszym porządku. No i tu kolejny multivan się właśnie kończy. Mimo że sporo tego robimy, dzisiaj też miałem jeden telefon, proszę pana, jak wygląda obrobienie i wykończenie dachu w multivanie. Tak to właśnie wygląda. A w ramach przypomnienia, jak robimy taki ogólny film, to też żebyście zobaczyli, jak to właśnie pięknie obrobione w tych alkantarach właśnie u nas się robi. Kolejny projekt, auto dla wędkarza, rybaka. Ja to nie wiem, to chyba, co on tu ma? To jest... Z kutra to wyciągnął chyba.
Dzika wozi.
No, nasz Artur, zapalony wędkarz. Chyba udane połowy były i wietrzy samochód. Jakie auta muszą wyjść do końca roku? No, ten nie, ten czeka. Pan tu postawił go do marca. Nasza demóweczka. Samochód po serwisach już zrobiony. Będę do Warszawy jechał, to klientowi zaprowadzimy. Opel. Ostatnio oglądają klienci. Jest zainteresowanie. T4 mamy do stycznia do wydania. Ten już gotowy. Tak. Tak, bo tu nie robimy dachu.
Ten gotowy, ten styczeń, ten do sprzedania. Prawie nam się udaje wysprzątać plac, ale jeszcze coś ma poprzyjeżdżać. Także jest pracy jeszcze i dlatego robimy po godzinach. Pójdziemy jeszcze zobaczyć, jak tam idzie naszemu koledze przyciemnianie szyb. No i co? Biorę się do pomocy, pomogę, żeby szybciej poszło. Żeby ci mocy nie zabrakło.
Dziękuję ślicznie.
A ty masz cukier wypłukany, nie?
No to.
No, także smacznego. Także jak widzicie, moi kochani, nie ma pomyłek, jesteśmy zbyt profesjonalną firmą, żeby były pomyłki. Także jak widzicie, dzieje się u nas na firmie mnóstwo cały czas. O, właśnie 12 godzin, jak firma jest czynna. Działamy, wiele się dzieje, wszystkie hale pracują. No nic, a my niedługo już będziemy się przygotowywać do Wigilii. W tym roku inna sceneria. Wydaje mi się, że też będzie fajnie pokazać, bo wiem, że ci, co przyjechali do nas, stwierdzili, że fajnie, że tak jednak w firmie potrafimy się zebrać jeszcze, mimo że jesteśmy codziennie na siebie, są różne problemy, rozmowy. Wiadomo, nieraz człowiek się wkurzy, nieraz coś nie pójdzie. Jest cała masa miłych chwil. I potem na takiej Wigilii takie roczne podsumowanie przy fajnym zespole na żywo. Wydaje mi się, że naprawdę spędzimy bardzo miło ten wigilijny czas. Nawet Rafał będzie. A co? Także moi kochani, dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia w następnym odcinku. O, tak jeszcze nie było. Pozdrawiam serdecznie, Piotr Wiśniewski, firma Camper4mountain.
Ale tak było.